Do ziemniaków z grzybami potrzebujemy parę ziemniaków wcześniej ugotowanych w koszulkach i obranych, trochę pieczarek startych na tarce, sera żółtego startego na tarce, dwa jajka, jedna cebula pokrojona w kostkę, pieprz i sól do smaku, jedna łyżeczka oleju oraz szczypiorek i natka pietruszki. Do garnczka wlewamy olej, a następnie wsypujemy cebulę i smażymy ją na złoty kolor. Odcinamy wierzch od ziemniaka i wydrążamy środek. I tak robimy ze wszystkimi ziemniakami. Środki ziemniaka drobno kroimy. Do przyrumienionej cebuli wsypujemy pokrojone ziemniaki i starte pieczarki. I podsmażamy. Przysmażony farsz przyprawiamy pieprzem i solą. Dodajemy zieleninę i dwa jajka. Wszystko dokładnie mieszamy. Gotowym farszem napełniamy ziemniaki. Posypujemy serem żółtym Polewamy olejem i zapiekamy w piekarniku około dwadzieścia minut. Ziemniaki z grzybami są gotowe. Smacznego!